Hej, ludzie! Te zwierzaki są niesamowite! Kto jest dobrym chłopcem? Śliska kałuża! O nie! Zaatakowały mnie dzikie bestie! Pomocy! To wszystko ich wina! Wasze głupie zwierzaki! Od dziś w klasie nie ma zwierząt. Nigdy! Dlaczego jesteś smutny? Nie możemy teraz wejść z naszymi zwierzętami. To nic takiego. Bez problemu mogę przemycić do środka twojego chomika. Połamania nóg. Mam nadzieję, że wie, co robi. Stój! Co to jest? Żadnych zwierząt w klasie. Wyjdź. Nikt nie może wejść do klasy ze zwierzęciem. Nawet o tym nie maszcie. Dzień dobry. Czekaj, kto to? Hagi. Zaraz zobaczymy, kim jesteś naprawdę. Marek? Futrzaku, jesteś tam? Tak, udało się. Ups. Hej, Karolu. Hej! Twój strój jest taki ładny. Co? Niech ktoś pomoże. Teraz hełm. Super. Stój! Nowy strój. Ech, śmierdzisz. Zdejmij to natychmiast. O nie, to koniec. Króliczki. Marku, jak ty w ogóle o tym pomyślałeś? To kiepski plan. Wynosi się. Już prawie. Proszę bardzo. Chyba wystarczy miejsca. Siadaj, kolego, i trzymaj gębę na kłódkę. O, przepraszam, pomogę. Gdzie jest moja książka? Nie to, to też nie. Znalazłem. Jak miło z twojej strony. Chyba mam wszystko. Gdzie jesteś, puchata kulko? O nie, pomyliłem książki. Te książki trafią na półkę. Co to jest? Wygląda na to, że ktoś jest w środku. Futrzaku, gdzie jesteś? Nie ma go tutaj. Ludzie, wiecie, gdzie się podziała książka z moim futrzakiem? Napiszcie w komentarzu. Koniec zajęć. Pa, pa! W końcu. To idealne miejsce dla malucha.
Podoba ci się? Nikt nie będzie ci tu przeszkadzał. Ha! Więc ile kontynentów znacie?
Hmm.
Dante spóźniła się, siadaj. Marku, zobacz, kogo przyprowadziłam. To mój zwierzak. Czyż nie jest najładniejsza? O tak. Czuję tu jakiś haczyk. Co tam jest? Nic, tylko laptop. To jest podejrzane.
Hmm.
Nic podejrzanego. A co tam? Uważaj, mam na ciebie oko. Marku, gdzie jest mój ślimak? Nie ma jej. O nie, cała klawiatura jest w śluzie. To będzie dla ciebie nauczka. Fuj, co to? Olbrzymi ślimak. Zabierz to, zanim mnie ugryzie. Ona nie gryzie. To było straszne. Wyjdź z klasy. Mój plan nie wypalił. Dafne, mam jedzenie dla chomika. Co to jest? Czy mam go wywabić? Pokarm dla gryzoni. To moje płatki. Konfiskuję to. Pracujcie nad swoim testem. Czas start. Oddajcie pracę. Wszyscy mogą iść. Poszli sobie. Futrzaku, jesteśmy sami. Głodny? Proszę. Masz niezły apetyt. Dobry maluch. Uważam, że potrzebujesz większego domu. 4 pokoje muszą wystarczyć. Tu jest kuchnia. Salon. A tu biuro. Zaczynają się zajęcia. Do zobaczenia później. Dzień dobry. Dafne, to było niespodziewane.
Hmm.
Siadaj. Co to jest? Niespodzianka. Patrz, to chomik. Słodki. Wow, mam pomysł. Dzień dobry.
Hmm.
Co? Marku?
Hmm.
Muszę być bardziej ostrożny. Co on knuje? Kto tam jest? Pokaż mi. No dobrze. Tam jest mysz. Wiedziałam. To się nie udało. Marek? Obecny. Kiki? Obecna. Gdzie jest Dafne? Pewnie się spóźnia. Witam. Jedyna w swoim rodzaju, królowa uczelni i księżniczka. Wow. Są zjawiskowi.
Co to jest? Ta sztuczka nie zadziała. Siadaj, a chomik może poczekać na korytarzu. To okrutne. Czy mogę przez chwilę być królową uczelni? Marku, mój plan nie wypalił. Doskonała fryzura. Marku, co ty wyprawiasz? Prawie? Kolego, musisz się schować i być super cicho. Dobry pomysł, Marku. Mam nadzieję, że się uda. Dzień dobry. Mogę wejść? Mam nadzieję, że pamiętasz o zasadach. Tak. No już.
Hmm.
Udało się. Dobra robota. Pierwsze pytanie. Kolego, nudzi ci się? Odpoczywaj z nami. Co za słodziak. Najmądrzejszy chomiczek, jakiego znam. Więc kto może podejść? Kryć się. A, to łaskocze. O, Marek jest chętny. No podejdź. To super pech. Do tablicy. Dobra, idę. Au. Ała. A, nie. To strasznie łaskocze.
Hmm.
Ja też uwielbiam tańczyć. Lada di. Wiesz co, to jest świetna zabawa. Ale i tak dostajesz słabą ocenę. Ale ja znam odpowiedź. Nie udało się. Marku, podejdź.
Hmm.
Oczywiście. Jaka duża walizka! Czy możemy zobaczyć, co jest w środku? Na pewno coś tam jest. Co? Plecak? Czy plecak też musi mieć kolejny plecak? Dafne, pospiesz się. Księżniczko, to nasza szansa. Chodźmy. Cóż, na pewno coś tu się kryje. Torba. A w środku? Kanapka? Co? Jak to? Ale... Plan zadziałał. Udało się. Cóż, spójrzcie na tablicę.
Hmm.
Widzisz to? Co jest?
Hmm.
O nie, nie patrzcie! Wspaniały domek! Spodoba ci się tutaj. Tobie też, piękna dziewczynko. Ani mi się ważcie. To jest sekretny pokój mojego chomika. No i proszę, zupełnie się mną nie przejmują. Zawsze tak jest. Ludzi obchodzi tylko tajny dom dla zwierząt. I nic dziwnego, bo jest tu wiele ciekawych rzeczy.
Nawet ślimak będzie się tu dobrze bawił. Proszę bardzo. Muszę się zbierać. Poproszę bilet. Po co ci ta czapka? Yo! Ta czapka to mój styl, ziom! Yo, yo, yo! Wow, nieźle, wejdź! Wychodź, słodziaku. To twój ulubiony moment. Dzień dobry, twój bilet? Proszę. Ten kapelusz czarodzieja wygląda podejrzanie. Czy mogłabyś go zdjąć? Pewnie, spójrz, jest pusty. Masz rację, możesz wejść. Gdzie najlepiej schować królika? W kapeluszu. Proszę, Puchatku, mówiłam, że obejrzymy nowy hit. Ułóż się wygodnie. Ale uroczo. Słonko, chcesz więcej pietruszki? Połóż ją tutaj. Co wy tu macie? A, witaminki dla ciężarnej żony. Też kocham pietruszkę. Oto nasze bilety. O, będziesz mamą. Cześć, słodziaku. Proszę, wchodźcie. Siadaj, kochanie, musisz być zmęczona. No weź, jak te maleństwa mogą kogoś zmęczyć? Moje maluszki, nie da rady zostawić tych słodziaków samych w domu. To miejsce jest pełne podejrzanych osób. Wszystko tutaj sprawdzę. Czysto. Przeprowadzimy rutynową inspekcję ochrony. Dalej, koleżanko. Tutejsza ochrona jest świetna. To nasze miejsca, hej! Blokujesz widok. Uwaga, uwaga, opuścić kino w tej chwili. To nagły wypadek. Wszyscy wychodzą, powtarzam. I to rozumiem. Więc, Mirku, podoba ci się tutaj? Jest świetnie. Cała sala dla nas dwojga. Chcesz zostać niewidoczny? Zachowuj się jak kameleon. Haha, to zawsze działa. O, kto tam? To musiał być wiatr. Twój bilet, proszę bardzo.
O, co masz we włosach? Moją stylową spinkę do włosów. No dobrze, wchodź. Rozgość się, nóżku. Tylko bądź cicho. O, czy to pająk? Chcesz podtrzymać? Nie, dzięki. Olbrzymi pająk, ratuj się kto może. Kiedy oni stali się tacy nerwowi? No cóż, więcej miejsca dla nas. Dzień dobry, przyszliśmy na film. Nie możesz przyprowadzać psa. Oj, przepraszam. Proszę, wchodź. Jesteśmy, kolego, w samą porę. Nie musimy już robić przedstawienia. Wow, niezłe okulary. Czy to kociaki? Zwierzęta są zabronione w kinie. Dobra, abracadabra, wchodzimy. Ej, weź nasz bilet. Proszę wejść. Kotki, siadajcie. I gol! Cześć, dziewczyny. Miau. Świetnie jest przyjaźnić się z wiedźmą. Film o oceanie. Mam pomysł. Dzień dobry, to mój bilet. Idziesz na ryby, czy co? Ważne, żeby zarzucić przynętę. Mam! Ciągnij. Złapałem! To się nazywa pełna imersja. Mieliśmy świetne wędkowanie. Jeszcze nigdy nie złapałem czegoś takiego. Weź mój bilet. Wejdź. Oglądaj film, moja złota rybko. Tylko nie hałasuj. Oto nasz nowy film. Wejdziemy i obejrzymy nasz ulubiony film. O, czy to są ślimaki? Te, dzięki którym twoja cera wygląda na młodszą. Wejdź. A oto nasze miejsca. Czy to już koniec? Znowu się spóźniliśmy. Nie mogę zostawić mojego maleństwa nawet na chwilę. Czy słyszałam szczekanie? Gdzie jest ten pies? O, chyba mi się przesłyszało. Proszę wejść. Czy może słyszałaś szczekanie? Nie. Maleńka ptysiu, udało się. Jesteśmy w kinie. I zaraz zaczyna się nasz ulubiony film. Oglądaj uważnie.
Co za wzruszająca chwila. Co to za zapach? Pies! Polizał mnie po ręce! Twój bilet? Nie mam biletu, ale mam kociaka. Co za słodziak. Też chcę obejrzeć ten film. Wchodź, mruczku. Nie wejdziesz do środka bez biletu. Kotku, częstuj się. Oglądanie filmu jest przyjemniejsze z popcornem. Wasze bilety? Proszę. Co za romantyczna chwila. Wszędzie latają motyle, gdy jesteś ze mną. Tak bardzo cię kocham. Siedź spokojnie. Wchodzimy. Mam ze sobą tylko popcorn. Wejdź. Cześć, mogę trochę popcornu? Oj, proszę. Film zaraz się zacznie. Uważaj. Ale słodki. Weź trochę popcornu, maleństwo. Mini popcorn dla mini widza. Oto mój bilet. Wchodź. To mój przyjaciel z Madagaskaru. Chodź do mnie. Tak jak na filmie o dżungli. O, co za uroczy owad. Jest taki miły w dotyku. Fuj. Halo, czy to kontrola szkodników? Mamy tu wielkiego karalucha. Chodźcie w tej chwili. Gdzie jest karaluch? Zajmę się nim. No ej, nikogo nie skrzywdzisz. Zobacz, jaki on jest uroczy. W sumie nie jest taki straszny. Obejrzyj za to film. Wejdź, panie przodem. Proszę. Ja za tobą. Twój bilet. Mój bilet, piękna pani. Jest tu za mokro. Dobrze, że mam parasol. Węże, uciekajmy! Radzio, chciałbyś obejrzeć ze mną film? Zwierzęta są zabronione. Ale jak możemy się dostać do środka razem? Koleś z kaczątkiem nie miał szczęścia. Mam pewien pomysł. Mam bilet w kieszeni. Poczekaj, co to za burger? Z żółwiem. Nie można wnosić własnego jedzenia. Bez wyjątków.
Wygląda na to, że konduktor został na peronie. Żegnaj! A oto nowy dowodzący. Wsiadaj! Twój bilet? Co jest w futerale? Skrzypce. A, śmiało. Poszedł sobie? Cześć, skarbie. To twój pierwszy raz w pociągu. Czy możesz dla mnie zagrać? Uwielbiam skrzypce. O nie, jestem taki zmęczony po występie. Idę spać. Szkoda. Jest! Kupił to. Mój bilet. Wsiadaj. Co tam masz? Czekaj. To jest pies. Żadnych zwierząt. To koszulka. Tylko nadruk. Nie, nie dyskutuj ze mną. Proszę. Teraz możesz wsiąść. Hej, stój! Masz na plecach słonia. Tak nie można. Wytnij go. To koszulka. Co za wkurzający facet. Zadowolony? Wsiadaj. W końcu. Poczytam gazetę. Wyciął wszystkie zwierzęta? On jest szalony. Co tam jest? O, oto bilet. Jesteś magikiem. Ule są sprzeczne z regulaminem. Są miłe, posłuchaj. Łap! Utknąłem. Pomocy! Kiedy konduktor walczy z pszczołami, pszczelarz z łatwością przemyca swojego zwierzaka do pociągu. Witam, witam. Co jest w klatce? Jest pusta, żadnych ptaków. Dobrze, wejdźcie. Zaklęcie zadziałało. Przywróć go z powrotem. Abracadabra! Nasz ptak powrócił, ale będzie zabawa. Skąd dochodzi ten dźwięk? Ale ładnie śpiewa. Oszustki! Żadnych zwierząt w pociągu! Znikulusum!
Uff. Gdzie my jesteśmy?
Huh?
Proszę bardzo. A ty wylatujesz. Inspekcja pociągu. Kto to jest? Mój asystent. Oto pozwolenie. Jasne, proszę. Pociąg jest w porządku. A przecież nie była sama. Oto bilet. Dziwne.
Hmm.
Chciałaś przemycić psa. Wielki błąd. O rany, mój wspaniały plan się nie powiódł. Nie chcę cię tu więcej widzieć. Mój bilet. Co masz na maseczce? Nie akceptujemy zwierząt. To rysunek. Nie. Nie wierzę. Jej królewska wysokość w moim pociągu. Jestem wielkim fanem. Spójrz. To słodkie. Czy mogłabyś dać mi swój autograf? Pewnie. Proszę, wejdź. Co za bogini. Wychodźcie, słodziaki. Ta księżniczka nigdy nie podróżuje bez swoich pupili. Jedziemy hen daleko. Popływasz sobie w oceanie. Zrobimy sobie selfie? Czy to żółw? To całe zoo! Wynoście się, wszyscy! Zamilcz! Wiem, jak odwrócić jego uwagę. Wtedy się prześlizgniesz.
Huh?
Cześć, chciałabym zrobić sobie z tobą selfie. Co się ze mną dzieje? Jestem psem? Dawaj, teren czysty! Wreszcie pierwszy dzień wakacji. Ale wygląda na to, że ktoś jej nie chce puścić. Co się stało, Fluffy?
Huh?
Lojalny zwierzak wybiera się na wycieczkę z właścicielką.
Oh.
O, jesteś taki słodki. Jak można ci odmówić? Koniec. Jedziesz ze mną?
Witam, oto mój bilet. Co my tu mamy? Drugi przedział. Sprawdzę cię. Czysty, wejdź. Chwileczkę. Przepraszam, nie możesz zabrać ze sobą psa. Ale ja nie mogę go zostawić. Nie, nie, nie. Następny. Kule dyskotekowe są zabronione, ale ja mam bilet. Nie. A tam. Wow, spójrzcie na ten bilet. Witam. Wszystko się zgadza. Wejdź. Ale dziwna dziewczyna. Udało się. Jesteś moim małym poszukiwaczem przygód. Wszystko w porządku? Tak, jest wspaniale. Co się stało z biletem? Kto go pogryzł? Czy tu jest pies? Wydało się. Wysiadaj z pociągu! Ale on jest podły. A masz! A masz! Witaj. Poczekaj chwilę. Kwiaty są okej. Co jest w środku? Hej, ostrożnie, bo połamiesz. W porządku, wsiadaj. Cześć. Oto bilet. To tylko moje pluszaki. Możesz zatrzymać psa. Kitty, kamuflaż zadziałał. Cześć, oto moje bilety. Po co ci dwa? To dla mojego przyjaciela. Czy to pies? Nie można podróżować ze zwierzętami. Nie jest prawdziwy, spójrz. Nie, nie wpuszczę cię. Bam! Żarty sobie robisz? Rozplączmy to i rozciągnijmy. Co robisz? To nie jest pies! Ale on wrażliwy.